U P S X I kreska na Kate w samym centrum erotycznej afery. Wielki skandal na wyspach. X I kreska na Kate X i William S ulubieńcami Brytyjczyków. Ale jak K kreska D S bynna para, oni równie kreska maj swoje za uszami. Gdy na światło dzienne wypłynęły Z D J X kreska nej opalającej się topless. Rozpętała się niezła awantura. Na S Z C Z, cie opinia publiczna za cel wybrała sobie paparazzi odpowiedzialnych za skandaliczne fotografie. A nie poszkodowan w całym tym zamieszaniu X I kreska N Kate. Przyszła królowa Anglii nie ma jednak S Z C Z, A. I znów znalazła się w centrum afery. Jaki czas temu na Netflixie pojawi się film dokumentalny o związku księcia Williama i pięknej Middleton. Para miała swoje wzloty i upadki na przestrzeni lat. Ale od chwili, w której wzięli ślub, wiec przykładem i zdobywaj coraz W K E Z popularno. Nic wice dziwnego. Kreska e historia ich miłości nieźle się sprzedaje. A K kreska D publiczne wystąpienie jest szeroko komentowane. Tym razem woleliby zapewne, by nikt nie komentował nowego filmu. Dlaczego? Wszystko przez bardzo niefortunny wpadkę Netflixa. Seksafera z X I, N K to co chodzi?
W sieci zawrza, bo, gdy kto wrzuci B Z D J C Z listy filmów dokumentalnych internetowego dystrybutora. Przez zbieg okoliczności, tu kreska pod okładkę filmu o ksicej parze. Znalazła się okładka filmu Escorts. Dokument o kobietach prowadzących. Do kontrowersyjny styl kreska życia jest całkiem popularny. Ale teraz bez wątpienia zrobi się o nim gieboniej. Wszystko przez fakt. Kreska E Z D J C Z, lub X i kreska Kate i Ksicia Williama. Zlewa się ze znajdujce się pod spodem okładk. W efekcie końcowym wygląda to tak, jakby X i kreska na Kate była półnaga i trzymała butelkę alkoholu w deboni. Brytyjczycy grzmi w mediach. Ale Netflix nie skomentował jeszcze skandalicznej wpadki. U P S ampersand.
And now I know my heart is a ghost town.